Po czym poznać, że związek z mężczyzną już się skończył? Po czym poznać, że jest to koniec? Relacje i związki są czymś, co niezależnie od tego, na jakim etapie w swoim życiu jesteś, niezależnie od tego, jak bardzo rozwinięty jesteś duchowo, emocjonalnie, intelektualnie, jak bardzo ewoluowałaś w życiu, jak bardzo inteligentna i mądra jesteś, to w relacji zawsze ujawni się o tobie coś, nad czym mogłabyś jeszcze popracować. Według mnie związki to najlepsza szkoła rozwoju, najlepsza szkoła ewolucji, najlepsza szkoła odkrywania siebie, swoich pragnień, potrzeb, najlepsza szkoła duchowego wzrostu. I możesz mieć niesamowitą wiedzę o relacjach, o tym, jak postępować z mężczyzną, o tym, co powinnaś robić, czego nie powinnaś robić, jak powinnaś się zachować, jak nie powinnaś się zachować, czego powinnaś unikać, czego w ogóle nie powinnaś robić. Ale kiedy poczujesz emocje, kiedy poczujesz miłość, kiedy doświadczysz tych wszystkich pozytywnych emocji, które cię wypełnią od środka, kiedy poddasz się tej chwili, gdy jesteś blisko mężczyzny, kiedy zaczynasz czuć te wszystkie wspaniałe emocje, które wypełniają cię całą i docierają do każdej komórki twojego ciała, sprawiając, że czujesz się niesamowicie spełniona, kiedy czujesz te motyle w brzuchu, kiedy wszystko jest takie piękne i kolorowe, kiedy chce ci się żyć, kiedy świat nabiera barw. To mimo tej wiedzy, którą w sobie masz, to relacja i tak ujawni rzeczy, które są w tobie bezużyteczne. Ujawni twoje fałszywe strony, to w czym jesteś nieskuteczna, to w czym udajesz, co jest tobie nieproduktywne, w jakich obszarach jeszcze musisz wzrosnąć, w jakich obszarach musisz jeszcze ewoluować, które części ciebie jeszcze nie są zintegrowane, gdzie są wewnętrzne konflikty. Ujawni twoje ograniczające przekonania na temat świata, mężczyzn, samej siebie. Ujawni wszystkie twoje ciemne strony, co nie zawsze oznacza, że ciemne strony to są te złe, to oznacza te, które są ciemne. I tyle. Więc wchodząc w relację zawsze znajdziesz coś, nad czym mogłabyś popracować. I moim zdaniem taki jest właśnie cel relacji. Moim zdaniem miłość oznacza zaangażowanie dwóch ludzi, dwóch dusz, które są wzajemnie ze sobą zobowiązane, które angażują się po to, by druga strona mogła wzrastać i rozwijać. Po to, by pomóc partnerowi wyciągać z jego najlepsze strony, by mógł się w pełni rozwijać, by mógł ewoluować, by mógł wyrazić to, kim naprawdę jest, by mógł odkryć lepiej siebie, by mógł się rozwinąć w obszarach emocjonalnych, intelektualnych, duchowych, by poszerzył swoją świadomość i generalnie mógł wzrastać w swojej duchowej wędrówce na ziemi, żeby mógł tutaj wzrastać w relacji. W każdym obszarze, niezależnie od tego, co to jest, jeżeli jakieś części jego osoby potrzebują wzrostu, to poprzez zaangażowanie dwóch stron ty jako osoba wzrastasz, ewoluujesz, stajesz się lepszą wersją siebie. I kiedy jedna osoba, wchodząc w relację, wzrasta, a druga pozostaje w tyle, To znaczy jedna osoba jest zaangażowana w rozwój drugiej, pomaga jej w jakiś sposób ewoluować, pomaga jej się rozwijać. Jest dla niej stuprocentowym przewodnikiem i sługą, natomiast sługą nie mam tutaj na myśli, że usługuje jej we wszystkim w życiu fizycznym, że podaje jej talerzyk, coś tam dla niej robi, ale pomaga jej się lepiej rozwijać jako osobie, służy jej wszystkimi swoimi wewnętrznymi darami, talentami, umiejętnościami, swoją perspektywą, wszystkim tym, co czyni tą osobę unikalną, by pomogła dzięki temu, kim jest, we wzroście drugiej osoby. Jeżeli druga osoba się rozwija, a druga pozostaje w tyle, bo na przykład poprzez swoje niezaangażowanie nie pomaga rozwijać się drugiej stronie, nie pomaga jej, żeby ona wzrastała, tylko na przykład albo ją obniża, albo nie zwraca na nią uwagę, bo jest zbyt zajęta sobą i jedna osoba się rozwija, niezależnie od powodu, to ten, który powiedziałem przed chwilą, mógł być jednym z nich, natomiast może istnieć wiele, wiele innych. Jeżeli jedna osoba pozostaje z tyłu, a druga się rozwija lub zmierza w kompletnie innym kierunku i dwie osoby niekompatybilnie ze sobą wzrastają, mają zupełnie inne ścieżki w życiu, nie mają wspólnych intencji, wspólnego celu w rozwoju, to bardzo często wtedy relacja się kończy. Wyznacznikiem tego, czy relacja już się skończyła, czy nie, jest przyjrzenie się temu, w jaki sposób ty wzrastasz, w jaki sposób ty ewoluujesz, w jaki sposób ty się rozwijasz wewnętrznie, w jaki sposób się zmieniasz, w jaki sposób stajesz się lepszą wersją siebie, w jaki sposób wyrażasz na zewnątrz bardziej to, kim jesteś. I cały trik, odwaga, świadomość polega na tym, żeby dostrzec to, czy ty jako osoba się rozwijasz, czy raczej przywykłaś do komfortu, czy raczej przywykłaś do stagnacji w relacji, czy raczej poprzez komfort, poprzez bezpieczeństwo, poprzez wygodę chcesz w niej pozostać. Bo bardzo często lęk przed tym, by wzrastać, lęk wychodzący z poziomu umysłu, który projektuje, który wyobraża, który się martwi, który przewiduje, który tworzy projekcje, które są niekoniecznie zgodne z prawdą, bo to, że coś się pojawia w umyśle, nie oznacza, że musi być prawdziwe, jeżeli przechodzi przez niego ileś tam milionów myśli dziennie, czy tysięcy. Więc jeżeli ty masz świadomość tego, że naprawdę nie wzrastasz w relacji, jeżeli masz świadomość tego, że twój partner nie wzrasta z tobą w relacji, jeżeli czujesz, że coś się między wami zatrzymało, że powstała stagnacja, że jesteście sobą tylko i wyłącznie z powodu przyzwyczajenia, wygody i komfortu, to to jest zwykle koniec relacji. Jeżeli nie ma w niej kompletnie żadnego wzrostu. Jeżeli w żaden sposób nic się nie rozwija do przodu, w jakiejkolwiek formie by mogło to się objawiać. Natomiast prawdziwe zrozumienie, a bardziej doświadczenie tej formy kryje się pod spodem we wszystkim, co robicie. Jeżeli macie zewnętrzny cel pod tytułem stworzenie czegoś fajnego dla świata, dla ludzi, jeżeli odnaleźliście w jakiś sposób swoją drogę, żeby wzrastać, żeby się rozwijać, wybraliście swój kierunek, w którym naprawdę się spełniacie, w którym wasze serce, wasza dusza się realizuje i niezależnie od tego, jak proste i banalne to może być, to macie coś, co powoduje, że oboje wzrastacie. Jeżeli tego nie ma, jeżeli nie ma kierunku dla wzrostu ciebie jako osoby, tego, w jaki sposób druga strona sprawia, że ty się rozwijasz, to zaczyna ci czegoś brakować. Zaczynasz mieć uczucie tego, że to już jest koniec. I nie zawsze oznacza to coś złego. Wręcz przeciwnie. Często zerwanie z czymś, zerwanie z partnerem oznacza zerwanie ze starym wejściem w coś zupełnie nowego. Natomiast jeżeli nie robimy miejsca dla czegoś nowego, to pozostajemy w starym i nigdy nie ewoluujemy, nigdy nie wzrastamy, nigdy się nie rozwijamy. Więc często ludzie uważają, że zerwanie jest czymś złym, że jest porażką, jeżeli związek ci się nie udał. Ja uważam zupełnie inaczej. Czasami związek może być wyzwoleniem, jak i zerwanie może być wyzwoleniem. Rozpoczęciem czegoś nowego, rozpoczęciem nowej drogi, nowej drogi wzrostu, nowej drogi rozwoju dla ciebie. I jest to zupełnie normalne. Ta osoba odegrała w twoim życiu już odpowiednią rolę, więc możesz ruszyć dalej.